Eighteen and... Oh!
Proszę pani Grzesia. Mała podpowiedź.
Grzesiek. Is it?
Forty.
Fourteen, very good. How much is it?
Twenty.
All right. How much is it?
One.
One. How many points?
Five.
Five, and you?
Five. Six.
All right, congratulations!
W Lingostarze staramy się uczyć dzieci tak, żeby miały z tego jak największą radość i jak największy pożytek. Takim naturalnym sposobem nauki dzieci jest zabawa i to właśnie z nimi robimy, co się nam znakomicie jak do tej pory sprawdza. Dzieci poprzez zabawę, tak samo jak po polsku, poznają świat, poznają nowe słowa, poznają, uczą się nazywać przedmioty, które im pokazujemy. To jest dla nich fascynujące, bawią się tym i cieszą. Staramy się i zazwyczaj udaje się to mówić do dzieci wyłącznie po angielsku. Jest to taka nowoczesna metoda nauczania języka, całkowitego zanurzenia w świecie danego języka. To trochę tak, jakby dziecko na chwilę znalazło się w Anglii czy, czy w Stanach Zjednoczonych. I dzieci fantastycznie reagują na, na taką właśnie propozycję zabawy i nauki. Znakomicie odczytują sensy, znakomicie odczytują znaczenia, świetnie poruszają się w mowie gestów, którą lektor musi się wspomagać. I, e, i myślę, że, że daje to świetne rezultaty. E, trzeba pamiętać o tym, że dziecko w tym wieku, to znaczy od przedszkola do pierwszych klas szkoły podstawowej, w zasadzie będzie więcej chłonąć niż być w stanie odtworzyć. Ale jest to nieodzowne przygotowanie do tego, aby dziecko później mówiło dobrze po angielsku i, i o tym warto pamiętać.
Again in the garden, six, seven. Again in the garden, eight, nine. Again in the garden, nine, ten. Hurrah!
This is Mom. Yes. Hello, I'm Mom. Hello, I'm Dad. Hello, I'm Polly. Hello, I'm Jack. Happy house family, happy house family. Meow, I'm Otto.
Meow, meow, meow.
And Ruby?
Mysz.
No? Spike, right? And Ruby. So this is the Happy House family.
Muszę w ubraniu, dziwacznym.
Mom. What?
Dziwaczne, muszę w ubraniu.
Yes. Who? Who's? Who's this? Magda's.
Madi. Madi. Madi.
Who's this?
Who's this?
Krzysiek?
Who's this?
No, let's see.
Madi.
Wow! It's Magda. It's Magda.
Madi.
Okay, now, Krzysiek, do you want to play? Dad. Okay. Two siblings, sister and brother. Yes, brother and sister. And Gagagu.
Gu, gagagu.
<laughs>
Julia była gagagu.
Yeah, baby Daisy.
Gu, gu, gu.
Baby Daisy.
Baby day.
Okay, so they live here.
Cześć gagagu, cześć gagagu.
And, and some animals as well.
Miau, miau na łóżko, miau na łóżko.
Yes. Black, black.
Wait, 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 wait.
One is blue. The other one is no czerwony?
Czerwony.
No. Red. Red.
Red woreczek.
Yes. Blue. Oh, now red. Yes, red. Red.
Ja może podam do różowego. A ja mogę.
Green. Dzieci są wspaniałymi odbiorcami e, takiej metody nauki języka. E, wspaniale reagują, cieszą się tym, bawią się, podsuwają nam mnóstwo pomysłów. Krótko mówiąc, praca z nimi jest e, szalenie twórcza, jest bardzo przyjemna i jednocześnie dzięki zastosowaniu właśnie takiej metody, metody, która obecnie jest uważana za najskuteczniejszą, dlatego że imituje niejako pobyt, wyjazd do danego kraju, jest to też nauka bardzo skuteczna. Nasze dzieci już po roku nauki, ponieważ mówimy do nich niemal wyłącznie po angielsku, w zasadzie rozumieją wszystko, co na lekcjach się dzieje. Proszę zwrócić uwagę na to, że to jest czterdzieści pięć minut czy pół godziny, w zależności od grupy wiekowej, tylko i wyłącznie angielskiego. E, one naprawdę dokonują fantastycznych postępów e, i, i dużo, dużo umieją. Adrian, what's this?
Tak.
Dach. Dach. You're in England. No.
Happy house.
Yes, a roof. Yes, like a cap, it's a roof.
Bow, bow, bow.
Piesek!
A dog. A dog.
Dog.
A, a small one.
Dog. Piesek. Piesek.
A small dog.
Piesek.
Yes, bow, bow, bow.
Połóżmy taki malutki piesek.
Nie był pies.
Na dachu go mogę.
Here? Sorry.
Nie na dachu. Happy.
With our gestures, we show and we point.
Happy
Okay, with music?
Once again.
Głuchy telefon. Moje to było, bo ja nie miałem. Maciek.